Hej, Jacek i Darek. Oto według nas najlepsze ćwiczenie na ból kręgosłupa lędźwiowego. Zapraszamy. Dzisiejsze ćwiczenie jest to ćwiczenie stricte rozciągające i pokażemy je w czterech wariantach. Każdy wariant był poruszany w osobnym materiale na naszym kanale. Pierwszy wariant tego naszego ćwiczenia, czyli rotacji tułowia leżąc, będzie w leżeniu na boku. Połóż się na boku, zegnij swoje stawy kolanowe i biodrowe pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, złap jedną ręką tą bliżej podłoża za kolana i przekładaj się w drugą stronę. Raz jeszcze przekładamy się, zaraz pokażemy też to tyłem do Ciebie, tak żebyś zobaczył, zobaczyła, jak to wygląda z tej perspektywy. Utrzymaj tak dziesięć do sześćdziesięciu sekund i rób czterokrotnie i kolejne wersje dokładnie w takim samym wariancie będziemy robić ćwiczeniowym, czyli cztery razy po dziesięć sześćdziesiąt sekund. Drugi wariant. Tutaj jedna noga jest zgięta, ta wyżej położona. Łapiemy jedną ręką i skręcamy się i zaraz pokażemy to tyłem do ciebie, czyli jedną nogę przenieś sobie tą wyższą, wyżej położoną, połóż sobie rękę na kolano, no i skręcaj się. Jest to wersja najbardziej chyba przeze mnie lubiana i stosowana i również dziesięć do sześćdziesięciu sekund trzymamy. Trzecia wersja jest znowu bliźniaczą wersją do wersji numer dwa, z tym, czyli znowu przekładasz się, ale jeszcze dodajemy złapanie stopy i przyciągnięcie do pośladka. Zobacz, z tej perspektywy tą wersję nazwali pretzel stretch, bo ta pozycja rzeczywiście tak wygląda. Pokażemy to z góry jeszcze, żebyś lepiej mógł zobaczyć tą pozycję, jak ona wygląda. Tak? Czyli dokładnie jak ten wariant numer dwa, czyli jeszcze łapiemy piętę do pośladka. Wersja numer cztery. Jesteśmy tym razem na plecach. Nogę zakładamy jedną na drugą, przekładamy nogi w jedną stronę, a naszym tułowiem przekładamy się w drugą. Raz jeszcze to pokażemy, tylko w drugą stronę, czyli lewą na prawą, przekładamy się i idziemy w drugą stronę. Pokażmy to jeszcze z góry, tak żebyś dobrze to widział, widziała. Przekładamy nogi w jedną stronę i rękę w drugą. Warto tu bardzo mocno podkreślić i zaznaczyć, że nie ma czegoś takiego jak najlepsze, najgorsze ćwiczenie. Ćwiczenia to samochód, a ty jesteś kierowcą. Najlepsze ćwiczenie da się zepsuć. I to najgorsze, da się tak zmodyfikować, aby czerpać z niego korzyści. Do tego najlepszego ćwiczenia chcemy dołożyć też najważniejsze zalecenie. Najważniejszym zaleceniem jest ruch. Idź na spacer. Jeździ na rowerze.
Idź na basen popływać. Baw się z dzieckiem. Biegaj z psem. Ruszaj się małą łyżeczką do dużego garnka. Nie siedź, nie zastygaj. Nasze ciało, jak sama nazwa wskazuje, nasz narząd ruchu jest do ruchu. Na dzisiaj to wszystko wraz z Dariuszem i Madzią. Za dzisiaj bardzo dziękujemy. Wiemy, że ten temat, jak i miniaturka była mocno clickbaitowa. Za to przepraszamy. Jednakże wszystkimi staraniami chcemy przede wszystkim namówić Cię do ćwiczeń, namówić Cię do ruchu. Raz jeszcze chcemy powiedzieć, że nie ma czegoś takiego jak najlepsze ćwiczenie. Oby to, które dzisiaj pokazaliśmy, było najlepsze dla Ciebie, ale jeżeli tak nie będzie, to zapraszamy do innych naszych filmików. Był filmik, gdzie pokazywaliśmy sto ćwiczeń na ból kręgosłupa. Tam znajdziesz nie tylko najlepsze, ale cały zestaw najlepszych ćwiczeń właśnie na Twoje dolegliwości. Z Dariuszem kłaniamy się, życzymy pięknego dnia. Dużo ćwiczeń, tych najlepszych, mało bólu. Pozdrawiamy.